Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś naszym gościem jest pan Igor Sulich, dyrektor Delegatury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Wołominie oraz radny Powiatu Wołomińskiego. Witamy pana dyrektora, pana radnego.
Dzień dobry.
Panie Igorze, funkcja, którą pan łączy z byciem radnym, skłania do pytań na temat inwestycji związanych z województwem, z drogami wojewódzkimi. Proszę powiedzieć, chcielibyśmy więcej wiedzieć na temat różnych inwestycji. W Kobyłce podpisano umowę na łącznik z S8. Kiedy i jak wyglądają te sprawy po stronie wołomińskiej? Kiedy tu możemy się spodziewać również jakiegoś ruchu, który przyspieszy, przybliży nam to S8 do Wołomina?
Mhm. A akurat jeśli chodzi o Kobyłkę, to oczywiście to jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, tak więc trochę inna bajka, natomiast faktycznie ten łącznik, nie tyle łącznik, co sam zjazd pomiędzy węzłem Zielonka a Kobyłka będzie jednak dokończony, tak? Z tego co wiemy, 10 miesięcy prac, około 15 miesięcy do oddania.
Ale co wiemy, zacznijmy może o tej Kobyłce. Umowa jest podpisana i co wiemy, jak...
Że robi to Strabag, wiemy, tak, że ma 10 miesięcy, nie licząc miesięcy zimowych. I generalnie będzie zjazd do ulicy Przyjacielskiej, drogi powiatowej, która już w poprzedniej, można powiedzieć, kadencji była przygotowywana do przejęcia tego ruchu z węzła Kobyłka. Ostatnio, chyba z miesiąc temu, półtora miesiąca temu zostały oddane, można powiedzieć, taki ostatni element zjazdu z węzła Kobyłka, czyli sygnalizacja świetlna na ulicy Przyjacielskiej, tak, w Kobyłce. Tak więc
Mieszkańcy bardzo obserwują, co się tam dzieje i chcieliby już, ale możemy powiedzieć, że za rok o tej porze może będzie już po, tak?
myślę, że za rok to może być jeszcze problem, natomiast myślę, że wiosna 2021 to jest ten
Czyli nie 10 miesięcy, a trochę więcej.
10 miesięcy, nie licząc zimy, z tego co wiem, jest w kontrakcie, tak więc jeszcze chwilę dłużej, chyba że faktycznie firma będzie chciała jak najszybciej oddać.
Tak pana dopytuję pana celowo tak bardzo precyzyjnie, dlatego że jak wiemy, mieszkańcy odnotowują sobie wszystkie takie wypowiedzi, czas mija i są tacy, którzy pamiętają, miało być 10 miesięcy, a jest już półtora roku, więc 10 miesięcy oprócz zimy, tak?
Myślę, że trzeba realnie mówić o półtora roku.
A co z S8 w Wołominie, z łącznikiem?
Tak myślę. Łącznik S8, akurat tutaj sytuacja jest zupełnie inna niż w Kobyłce, bo sam zjazd jest gotowy, tak, z S8, natomiast nie ma tej drogi dojazdowej, czyli nowego śladu drogi 635, drogi wojewódzkiej. I tutaj z tego, co pamiętacie Państwo, co Pani pamięta, niedawno uprawomocniła się decyzja, jeśli chodzi o decyzję środowiskową, tam po wieloletnich, można powiedzieć, odwołaniach mieszkańców i jakiś tam, powiedzmy, spełnieniu, może nie tyle roszczeń, co powiedzmy wymogów tej decyzji, tak. Mamy już dokumentację pełną. Jest zrobiona dokumentacja przetargowa. Przetarg miał ruszyć, według mojej wiedzy sprzed miesiąca, miał ruszyć na początku listopada. W tej chwili mówi się o tym, że to jest końcówka tego tygodnia, natomiast myślę, że początek grudnia to jest to, co możemy już realnie zobaczyć, że ten przetarg będzie. I ruszamy nie tyle właśnie co z samym przetargiem, co z realizacją inwestycji. Były zaplanowane pieniądze na ten rok, z tego co pamiętam, jakieś tam paręset tysięcy w budżecie województwa na 19 rok i 20-30 milionów na rok 2020. Natomiast no to się tak jakby automatycznie przesuwa. Natomiast znów myślę, że ten 21 rok, pewnie druga połowa, to już jest ten czas, kiedy po szczęśliwym rozstrzygnięciu przetargu w pierwszym postępowaniu, po podpisaniu umowy z wykonawcą będzie można mówić o tym, jeżeli ten cały harmonogram tych zdarzeń pójdzie zgodnie z planem, to myślę, że koniec 2021 roku to jest ten czas, kiedy dojedziemy do Czarnej, do ronda w Czarnej.
Panie dyrektorze, jest Pan w samorządzie od bardzo wielu lat. Zaczął Pan wcześniej jako radny gminny w Wołominie, później, nie wiem już która kadencja, druga czy trzecia w Radzie Powiatu, czyli obserwuje Pan te inwestycje powiatowo-gminno-wojewódzkie od dosyć dawna. Wspomniał Pan tu przed chwilą o protestach mieszkańców w tych dyskusjach naszych publicznych z mieszkańcami waszych radnych. Często pojawiają się pytania o to, że coś miało być za rok, okazuje się, że jest za 5, za 8 lat. Nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, że jest taka formuła jak odwołanie od mieszkańców, która oprócz przeciwwskazań technicznych też często wydłuża proces inwestycyjny. W tym przypadku wiemy, że jest to na pewno kilka ładnych lat, prawda?
Jeśli chodzi o węzeł tutaj Wołomin, 2012 rok, gdzie była jakaś tam decyzja o tym, że ten węzeł powstaje, że robimy dokumentację też w porozumieniu i z gminą.
Węzeł S8, tak. A dziś mamy końcówkę 2019, prawda?
7 lat, ale są jeszcze inwestycje, za chwilę pewnie sobie porozmawiamy o jeszcze starszych inwestycjach, które zostały zaczęte. Ja bym powiedział, że już Mają kilka, jeszcze więcej.
To już może trzymajmy się tego śladu 635 i mówiliśmy o węźle S8. Dalej jadąc w stronę, przybliżając się w stronę centrum miasta, mamy rondo przy Łukasiewicza. To też takie miejsce, które wywołuje dużo emocji, dużo sytuacji konfliktowych na drodze. Czy tu coś będzie nowego?
Kolejna, można powiedzieć, historyczna inwestycja, która została zaczęta jeszcze, jeśli ja dobrze pamiętam, a to już było bardzo dawno temu, w kadencji 2006-10.
Mhm. Mhm. Czyli jeszcze starsza, jeszcze starsza.
Wtedy jeszcze za burmistrza Mikulskiego przekazywaliśmy pieniądze na dokumentację do Urzędu Marszałkowskiego, który jest zarządcą czy też właścicielem drogi. I tam była mowa o budowie ronda, o wykupowaniu działek, o przekładaniu mediów. Coś tam się wtedy zadziałało, natomiast no, mija, myślę, już spokojnie 10 lat od tamtego momentu. W tej chwili to trochę się zmieniły warunki, na pewno zmieniła to przede wszystkim galeria handlowa, wzmożony ruch tam w tamtej okolicy i też tak jakby konieczność szybszego wykonania tego ronda, który ma w jakiś sposób też rozładować korki i skomunikować lepiej miasto zgodnie z wiedzą też posiadaną na dzień dzisiejszy. Projekt tam się tworzy. Jest już to po uzgodnieniach takich, można powiedzieć, geodezyjnych, czyli po ZUD-zie tak zwanym. I przystępujemy do dalszej części projektowania i być może, to też tutaj kwestia jeszcze do omówienia, wstępnie z tego co wiem, to na luty ma być gotowy projekt, natomiast w tej chwili nie są zabezpieczone środki na ten cel, na to rondo w budżecie województwa. Natomiast tutaj myślę, że też jeszcze nie jest jeszcze nic straconego, dlatego że ten budżet na rok 2020 województwa się tworzy.
Czyli
Te prowizorium jeszcze nie jest przyjęte i tutaj też zobaczymy, jak to się potoczy. Myślę, że jest możliwość, że przynajmniej te pieniądze będą zabezpieczone i być może ta sama inwestycja może się zacznie na koniec 2020 roku.
mhm. Wspomniał Pan, że jest to inwestycja, o której mówi się dłużej nawet niż o tej wcześniejszej. Jedźmy sobie dalej, jedziemy dalej tym 634, mijamy rondo przy centrum handlowym, mijamy tak zwany tunel i jesteśmy na skrzyżowaniu z ulicą Wileńską i szosą Jadowską.
Tak.
To jest kolejne miejsce, gdzie wąskie gardło naszego miasta, gdzie w godzinach szczytu dzieją się różne rzeczy. Czy tu jakieś decyzje konkretne zapadły, zapadną w najbliższym czasie, czy będziemy dalej czekać? Bo też ta inwestycja ma już swoją kilkuletnią historię.
Tak jest. No, w zasadzie wszystkie mamy historyczne inwestycje.
Mhm.
Powinniśmy już rozmawiać o tym, jak je dalej rozbudowywać, a nie o tym, czy one powstaną, czy nie.
No ale Wileńska zmieniła już swoje oblicze w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, prawda?
Tak, tutaj tak jest. Myślę, że to jest dobry początek i nie udało się niestety skoordynować tych prac na drodze wojewódzkiej wcześniejszych, które były planowane z remontem ulicy Wileńskiej, natomiast projekt, który powstawał w tamtej kadencji, no, z winy w zasadzie wykonawcy nie powstał, tak? Te prace się przeciągały, umowa została wypowiedziana przez MZDW, został wyłoniony już nowy wykonawca, projektant.
Mhm.
Umowa została podpisana, z tego co wiem, w listopadzie. Czas na projektowanie, który ma projektant, to jest 18 miesięcy i w zasadzie zaczynamy od początku. Tak jak Państwo pewnie pamiętają, Pani pamięta, w zeszłej kadencji też było dużo dyskusji na temat tego, co tam ma być, czy rondo, czy skrzyżowanie, czy światła. No i w zasadzie znów wracamy do punktu wyjścia, czyli do tego, że zaczynamy od początku. Będziemy znów badać na początku natężenia ruchu. Tutaj jest takie zalecenie, żeby to zrobić szczególnie wnikliwie ze względu na to, że tamte badania ruchu były argumenty takie, że były wykonywane wtedy, kiedy tunel był nieczynny, kiedy ten ruch nie był taki faktyczny, odpowiadający temu, co się dzieje tam w tej chwili.
Mhm.
I są, można powiedzieć, na dwoje babka wróżyła, albo rondo, albo światła.
Mhm.
Natomiast z wypowiedzi, które ja słyszałem, właśnie to już powiem od razu, tak.
Bo wspomniał, tak. Mhm.
Z wypowiedzi, które ja słyszałem, można powiedzieć, takich osób, które się zajmują eksploatacjami, czy też bieżącym utrzymaniem takiego ruchu drogowego, czy w powiecie, czy w województwie, jednak jest bardziej wskazanie na światła, które są regulowane, które można w jakiś sposób bardziej dostosować do bieżącego ruchu na drodze jednej, drugiej.
No mamy już światła tutaj na Legionów i na Wileńskiej. Dzisiaj przechodziłam, więc działają, chociaż wczoraj podobno już nie działały, dzisiaj działają.
Mhm.
Bardzo to idzie sprawnie, płynnie, nie ma jakiegoś zatrzymania ruchu.
Mhm.
Pewnie jeszcze nie wszyscy kierowcy dowiedzieli się, że już tędy można jechać.
Tak, myślę, że ten ruch jakoś tak jak i całą Wileńską, tak, za chwilę, czy też sukcesywnie będzie wracał na tą ulicę z pozostałych dróg.
Mhm. Mhm.
Wracając tutaj do ronda i w zasadzie do Wileńskiej, myślę, że na dokumentację pewnie poczekamy znów kolejne półtora roku, czyli 22 rok, myślę, może 23, jeśli chodzi o budowę czegokolwiek, czy modernizację świateł, czy budowę ronda w tym momencie.
Ja. Aha. Mhm. Czyli troszeczkę jeszcze przed nami, trochę cierpliwości. Mhm. I jedziemy sobie dalej tą 635, dojeżdżamy do sławetnego skrzyżowania z drogą 634 i to jest ta droga, która najdłużej funkcjonuje i jest co kadencja w naszych myślach, wszyscy o niej mówimy, wiemy, przed każdymi wyborami nabijamy się z kolejnych kandydatów, że na pewno 634 znajdzie się w programach wyborczych.
W naszych myślach muszą obiecać. Tak jest.
Jak dziś wygląda? Trochę do wyborów jeszcze trochę czasu zostało, bo 4 lata, więc może spokojnie można zacząć o tym rozmawiać teraz i coś się może tam wydarzy wreszcie.
Myślę, że taki opór, który był, to już tak trochę historycznie nawiązując do tego, wiele się mówiło o tym, żeby zrobić dwa pasy w każdym kierunku ruchu na 634.
Mhm.
Tutaj taki dość skuteczny opór władz Zielonki, jeszcze myślę za poprzedniej kadencji, spowodował to, że projekt dwupasmowy upadł i to, co jest w tej chwili projektowane, albo to, co w tej chwili już w zasadzie jest na ukończeniu, czyli projekt nowego odcinka od wiaduktu w Zielonce do ronda przy BP, tego projektowanego ronda przy BP, czyli na końcu ulicy 1 Maja i Alei Niepodległości, jest na ukończeniu, jest też już po uzgodnieniach geodezyjnych, w tej chwili są tworzone mapy podziałowe i zakładamy, że mając ten projekt, ten odcinek zacznie w końcu być realizowany, natomiast nie w formie dwóch pasów w każdym kierunku ruchu, tylko właśnie jako lewo-prawo skręty, jeden pas.
Mhm.
Natomiast no to też w jakiś sposób chyba zostało dostosowane do tego, co się dzieje, czy też co się zadziało w ciągu ostatnich 20 lat na drodze wojewódzkiej, jak traci ona na znaczeniu kosztem, można powiedzieć, S8, tak, która w końcu jest otwarta. I tutaj myślę, że będzie to dostosowane i ta droga w jakiś sposób wystarczy, chociaż każdemu będzie mało.
A nowy ślad 634?
Nowy Ślad 634, tutaj też kolejna, można powiedzieć, inwestycja z dużą, długą historią, też kadencja 2006-10, kiedy były wykupowane nieruchomości pod Nowy Ślad z budżetu gminy Wołomin, gdzie ja pamiętam jeszcze wykupowaliśmy całe, można powiedzieć, siedliska, domy za grube pieniądze i temat w zasadzie padł na tym.
Mhm.
Tutaj też różne źródła historyczne różnie donoszą. Ostatnio słyszałem wersję, do której się po części przychylam, że to w roku 2011 bądź 2012 ówczesny tutaj było wskazane wiceburmistrz Wołomina w jakiś sposób nie zgodził się z przygotowaną decyzją środowiskową.
Kto był wtedy wiceburmistrzem, przypomnijmy?
Już może bez nazwisk, no był taki jeden wieszcz poeta.
Aha, dobrze, okej.
I tam na etapie tej koncepcji decyzji środowiskowej, czy też opiniowania decyzji środowiskowej przez gminę, cały projekt legł i w zasadzie od tamtej pory się niewiele działo, natomiast z deklaracji obecnego wiceburmistrza Wołomina, pana Szymanowskiego, wynika, że jest chęć współpracy z województwem przy przeprojektowaniu, czy też ponownym projektowaniu, bo w zasadzie to, co było zaprojektowane, już straciło ważność, żeby ponownie wrócić do tego tematu i też w jakiś sposób odciążyć tutaj to skrzyżowanie Wileńska, Szosa Jadowska, i puścić ten nowy ślad jednak do Duczek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko że to jest chyba na etapie na razie deklaracji.
Panie dyrektorze, pozwolę sobie tak się do Pana zwrócić. Delegatura Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Wołominie to stosunkowo nowy twór, już o tym rozmawialiśmy, ale może nie, na pewno nie wszyscy nasi słuchacze, widzowie wiedzą, czym się zajmujecie, dla kogo jesteście, czy jesteście dla mieszkańców, czy tylko dla urzędników, jaka jest wasza rola w terenie.
Mhm. Jeśli chodzi o sam urząd, to w zasadzie Urząd Marszałkowski, można powiedzieć, czy delegatura, czy też sam Urząd Marszałkowski, niewiele jest spraw, które indywidualne osoby mogą załatwić.
Mhm.
Bardziej są to przedsiębiorcy, głównie przedsiębiorcy, tak, organizacje pozarządowe, ewentualnie inne urzędy, które współdziałają z Urzędem Marszałkowskim. To, co się dzieje, czy też to, co się mieści na Miłej w Wołominie, to przede wszystkim można powiedzieć biuro podawcze, ale też osoby, które będą zajmowały się docelowo różnego rodzaju kontrolami, czy to właśnie przedsiębiorców, czy też stosowaniem ustawy śmieciowej, ustawy odpadowej, ustawy związanej z ochroną atmosfery, tak?
Mhm.
Tak więc to będą takie, można powiedzieć, zadania bardziej kontrolne i trochę też przybliżenie tym przedsiębiorcom i tym organizacjom, które są, można powiedzieć, nie tyle bliżej Warszawy, co bliżej Wołomina, no, samego urzędu, czy też wsparcia takiego merytorycznego w postaci szkoleń różnego rodzaju, tak? W postaci możliwości konsultacji na bieżąco bliżej Warszawy, różnego rodzaju deklaracji, które składają. W tej chwili jest baza danych o odpadach tworzona, tak? Wszyscy praktycznie przedsiębiorcy muszą się w tej bazie znaleźć. W tej chwili mają łatwiej, tak? Nie muszą jechać do Warszawy, mogą to zrobić tutaj.
Mhm.
I to jest głównie to. Myślę, że kontrole
Czyli nie wystarczy, że przedsiębiorca ma deklarację w gminie, na terenie której działa, to powinien
trochę się to zmienia. Cała ta sytuacja z odpadami jest bardzo dynamiczna i tutaj myślę, że czekają nas jeszcze...
jeszcze. Mhm. No może powiedzmy, co się zmienia takiego, co jest nowego na dziś, co jest inaczej niż było jeszcze przed chwilą.
Znaczy cały czas tak jakby w związku z tym, że odpady, czy też presja Unii Europejskiej jest taka, żeby zacieśniać powiedzmy wszystko to, co się dzieje, całą ewidencję odpadową, to też na wszystkie podmioty są narzucane nowe obowiązki, tak żeby ta ewidencja była dosyć szczelna. I myślę, że to będzie konsekwencją tego, tak, że na przedsiębiorców i nie tylko na przedsiębiorców będą spadały nowe obowiązki ze ścisłym zarachowaniem i ewidencjonowaniem odpadów, czy też przekazywaniem różnego rodzaju obrotu. Cały obrót będzie, można powiedzieć, bardziej ewidencjonowany i tego się trzeba spodziewać też.
I państwo, to znaczy i państwo polskie, tak, i gminy coraz bardziej tak jakby też mówią o tym, że to jest i przeregulowane, i za drogie, i koszty rosną, tak więc nie wiem, no tutaj w zasadzie jest na tyle dynamicznie, że myślę, że cały czas to będzie coś nowego i coś, co będzie modyfikowane.
Mhm. A na ile ten urząd, na ile ta delegatura, na czele której Pan stoi, ma w swoich kompetencjach współpracę w zakresie drogownictwa, o którym tak długo dzisiaj rozmawialiśmy?
Tutaj jeśli chodzi o drogownictwo, to tak, na pewno samymi drogami, inwestycją, te inwestycje główne prowadzi Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich. Natomiast do nas jako delegatury należy kontrolowanie, bieżące utrzymanie i dbanie o bezpieczeństwo na tych drogach wojewódzkich, które są w gestii tej delegatury, czyli powiat legionowski, powiat wołomiński, powiat otwocki i miński.
Mhm.
I w zasadzie, no, tak jak to zarządca drogi, tak, no po prostu wszelkie jakieś nieprawidłowości oznakowania są raz na pół roku kontrolowane i ewentualnie uzupełniane.
Mhm. Czy ma pan wystarczający zasób kadrowy, żeby takie działania prowadzić na tak szerokim w sumie terenie?
Myślę, że na razie dajemy sobie radę, że nie będzie z tym tak źle, a też zaczynamy, można powiedzieć, że to jest kilka miesięcy początki i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Mhm. Jedną z pierwszych takich Pana interwencji, tak ja przynajmniej odniosłam wrażenie, była informacja na temat tego, co się działo ze skrzyżowaniem Wileńska Legionów. Tak jakby pierwsze informacje konkretne, dlaczego tak długo to trwa, chyba wyszły od Pana.
Znaczy, jak zwykle wydaje mi się, że tutaj było pewne niedoinformowanie pomiędzy samymi zainteresowanymi, czyli ci, którzy wnioskowali do MZDW o to, żeby przyspieszyć tę pracę, żeby zmobilizować wykonawcę, a pozostałymi zainteresowanymi to też takie pańskie oko konia tuczy, ale to
Mhm. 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 Tak drążę trochę ten temat, dlatego żeby sobie może też i samorządowcy zdali sprawę z tego, że jest Pan też po to, żeby w pewnych kwestiach pomóc, nawet informacyjnych, tak?
myślę, że tutaj nawet jeżeli to nie jest, takie inwestycje nie są w gestii delegatury czy też dyrektora, to na pewno jakiś ten wpływ jest, czy też na pewno droga jest krótsza, na pewno łatwiej jest pewne rzeczy ustalić, same fakty.
Mhm. Droga jest krótsza, tak? Mhm.
Ja nie mówię, że coś przyspieszyć, zwolnić.
Albo chociaż wskazać, gdzie szukać tych informacji, tak?
Tak, no akurat tutaj też można powiedzieć, że cała ta inwestycja opóźniła się i to nie z winy ani marszałka, ani starosty, a po prostu wykonawcy, który też w jakiś sposób pewnie sobie planuje te roboty i też nie do końca w pełni na bieżąco informował, czy też rzetelnie informował o tym, gdzie są problemy.
Mhm. Mhm. A też z drugiej strony przy tych licznych zmianach, jakie mamy i w ustawodawstwie, i w wielu innych przepisach, trudno się dziwić różnym podmiotom i gospodarczym, i samorządowym, że zaczynamy trochę wszyscy się gubić w tym, co pod kogo podlega i gdzie tych informacji szukać.
Znaczy całkiem słuszna koncepcja jest każdego z takiego przeciętnego mieszkańca, tak, że jeżeli jest w gminie, mieszka w gminie, no to za drogi odpowiedzialny jest burmistrz, a najczęściej to jest tak, to znaczy w tym przypadku, o którym mówiliśmy, to wcale nie był burmistrz, ale też w drugą stronę to działa tak, że jeżeli drogi są robione, to później taki mieszkaniec nie patrzy na to, czy to jest droga wojewódzka, czy to jest droga powiatowa, czy to jest gminna.
Mhm. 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 Mhm.
Dla niego wszystko buduje burmistrz, tak więc takie może trochę też
Mhm. Bardzo, bardzo poważną tą dzisiaj rozmowę odbyliśmy i ja mam nadzieję, że umówimy się też z panem dyrektorem na szerszą rozmowę na temat organizacji pozarządowych, ponieważ sam pan w takich organizacjach działał, był związany i o takie spotkanie będę na pewno zabiegała.
nie? Powiatów.
Co do powiatu, no to oczywiście jako radnego powiatowego będziemy też pewnie wielokrotnie zapraszać. Za dzisiaj dziękuję. Państwu przypomnę, że naszym gościem był pan Igor Sulich, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Wołominie, radny powiatu wołomińskiego.
Dziękuję bardzo.
I jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości dotyczące dróg wojewódzkich czy powiatowych, na pewno postara się znaleźć, pomóc w znalezieniu odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.